Jak powinno wyglądać świeckie państwo i proces do niego prowadzący? Rozdział tronu i ołtarza nie będzie wcale taką prostą operacją, jak nam się może wydawać. Rozdział pierwszy. Polski antyklerykalizm. Rozdział Kościoła od państwa to już od dawna postulat nie tylko lewicowy. Nic dziwnego. Mimo tego, że większość Polaków wciąż określa się jako katolicy, 71,3% według Narodowego Spisu Powszechnego 2021, to nawet w tej grupie znajdziemy wiele osób co najmniej klerosceptycznych, a często wręcz antyklerykalnych. Skąd to się bierze? Na pewno jednej prostej odpowiedzi na to nie ma. Częściowo to wynik długiej historii alienacji księży i ich szczególnego uprzywilejowanego statusu w społeczeństwie. Ludowy antyklerykalizm ma swoje korzenie jeszcze w feudalnych stosunkach, fizycznym i ekonomicznym wykorzystywaniu ludzi przez kler. Sama religia była elementem opresji warstwy ludowej. Kościół nauczał przecież, że każdy ma swoje miejsce, Bogu co boskie, a chłop ma siedzieć cicho i robić swoje, czytaj, odwalać pańszczyznę. Sojusz tronu i ołtarza był więc oczywisty. Ale nawet po zniesieniu pańszczyzny i stosunków feudalnych Kościół świetnie odnalazł się w rzeczywistości kapitalistycznej. Mechanizmy działają tu przecież takie same, z tą drobną różnicą, że ludowi rozrysowano złudną i odległą perspektywę potencjalnego awansu społecznego. Notabene nie dziwne więc, że Kościół tak bardzo sprzeciwia się socjalizmowi. Pamiętajmy o tym, że obrazki satyryczne przedstawiające stereotypowych, oderwanych od rzeczywistości grubych księży z kieszeniami wypchanymi banknotami to nie wymysł tygodnika Nie z lat 90. XX wieku. W zasadzie identyczne rysunki możemy oglądać w czasopismach wolnomyślicieli sprzed 100 lat. Na pewno polski antyklerykalizm nasilił się w ostatnich kilkunastu latach. Widać szczególny spadek różnych wskaźników, np. powołań do kapłaństwa czy religijności młodzieży w okolicy 2010 roku. Tak, Smoleńsk. To wtedy już bez protekcji Jana Pawła II Kościół odważył się stanąć tak wyraźnie po jednej ze stron sporu politycznego. Powiązano wtedy jak nigdy dotychczas konserwatyzm, prawicowość czy nacjonalizm z Kościołem. A jako polityczna personifikacja tych cech objawiło się Prawo i Sprawiedliwość. Osoby nieodnajdujące się w tych kategoriach musiały się od Kościoła oddalić lub chociaż zmniejszyła się ich sympatia do kleru. Szczególnie, że od 2015 do 2023 roku rurociągi z kasą pompowały do kościoła z pełną mocą środki przez różne fundacje, dopłaty, komisje i datki.
To rzuca się w oczy i kłuje zwykłych obywateli, nawet wierzących. Kolejna rzecz to rozjeżdżanie się poglądów społeczeństwa z Kościołem. Częściej jeździmy za granicę, mamy statystycznie więcej kasy, lepszy dostęp do zachodniej kultury. To powoduje, że Polacy są bardziej progresywni niż jeszcze pod koniec PRL-u. Patrząc na takie sprawy światopoglądowe jak na przykład akceptacja dla in vitro, aborcji, związków jednopłciowych etc., widzimy, że księża obstają za czymś innym niż ich wierni. No i oczywiście różne skandale, nazwijmy to eufemistycznie obyczajowe. To nie zadziałało tak mocno u nas jak na przykład w Irlandii, ale wciąż miało duży wpływ na co najmniej obniżenie entuzjazmu dla Kościoła. Rozdział drugi. Pomysły na świeckie państwo. No dobrze, ustaliliśmy, że Polacy są sceptyczni wobec samej instytucji Kościoła, nawet jeśli są wierzący. Jest więc w społeczeństwie poparcie dla idei świeckiego państwa. Co jednak z tym zrobić? Przyjrzyjmy się najpierw, co na ten temat mówią partie. Trzy partie z obecnego Sejmu mają w swoich programach zapisy o świeckim państwie. Zacznijmy od Lewicy, która ten punkt posiada najdłużej. Lewica jest najbardziej radykalna i progresywna. Destylując jej program do konkretnych postulatów i pomijając emocjonalną watę słowną, chcą doprowadzić do wypowiedzenia konkordatu, wyprowadzenia katechezy ze szkół i zakończenia jej finansowania, wdrożenia neutralności religijnej urzędów oraz instytucji państwowych, cokolwiek ma to znaczyć, uchylenia artykułu 196 Kodeksu Karnego o obrazie uczuć religijnych, zlikwidowania finansowych i podatkowych przywilejów, w tym funduszu kościelnego, zakończenia rozdawania kościołom nieruchomości i ziem za bezcen, usunięcia wyjątku zakazu nabywania ziem rolnych, wprowadzenia wymogu ewidencjonowania przychodów kościołów i związków wyznaniowych, zniesienia przedawnienia przestępstw seksualnych wobec dzieci, utworzenia komisji do badania przestępstw seksualnych w kościele, zmuszenia kościoła do wypłaty odszkodowań na rzecz ofiar, zabezpieczenia otwarcia kościelnych archiwów na potrzeby śledztw, zlikwidowania klauzuli sumienia. Dużo rzeczy. Jeszcze bez komentarza spójrzmy na propozycje innych partii. Koalicja Obywatelska zamierza również zlikwidować fundusz kościelny, wykreślić ze świadectw ocenę z katechezy, prowadzić katechezę w szkołach tylko na pierwszej lub ostatniej lekcji, wprowadzić zakaz finansowania z publicznych pieniędzy działalności kościołów i związków wyznaniowych z wyłączeniem działań charytatywno-opiekuńczych, humanitarnych, naukowych i oświatowo-wychowawczych. No już znacznie skromniej, prawda? Dla pełności obrazu przed rozbiorem tych pomysłów spójrzmy na program Polski 2050 Szymona Hołowni. Czego oni chcą? Zlikwidowania Funduszu Kościelnego i zastąpienia finansowania kościołów i związków wyznaniowych odpisem podatkowym. Powołania specjalnej grupy prokuratorów do ścigania przestępstw seksualnych w kościele.
Wdrożenia mechanizmów kontroli wymiaru katechezy poprzez konsultacje rad rodziców, rad pedagogicznych i samorządów uczniowskich. Zakończenia ścigania z urzędu obrazy uczuć religijnych i zniesienie kary ograniczenia wolności w tym paragrafie. Powoływania kapelanów tylko w wojsku, policji i Straży Granicznej. Ujawnienia skali przepływów finansowych między państwem a kościołami i związkami wyznaniowymi oraz powołania komisji, która szczegółowo zbada wszystkie nieprawidłowości finansowe na linii państwo-kościół. PSL w ogóle nie ma nic w programie o świeckim państwie i nie porusza powyższych kwestii. Czy już widzicie problem? Rozdział trzeci. Teraz trzeba się dogadać. Mamy tu kilka typów problemów. Po pierwsze, w pewnych kwestiach te programy po prostu się nie zgadzają i podpisujący się pod nimi politycy porozumieć się nie mogą. Nie znajdzie się kompromisu między wywaleniem katechezy ze szkół, a pozostawianiem jej w szkołach tylko w mniejszym wymiarze. No albo stanie na jednym, albo na drugim. Diabeł, nomen omen, tkwi też w szczegółach. Okej, wszyscy, poza PSL-em, ale jak wiemy, to jest partia z bardzo giętkim kręgosłupem, chcą likwidacji funduszu kościelnego. Tylko co ma być zamiast niego? To już trudniejsze pytanie. Odpis od podatku to wciąż nie jest rozdział Kościoła i państwa, tylko złączenie Kościoła i państwa w trochę inny sposób. Widać też, jak bardzo niektóre partie są zachowawcze. Lewica mówi o zniesieniu prawa o tak zwanej obrazie uczuć religijnych, ale Polska 2050 po prostu nie chce tego ścigać z urzędu i dawać za to kary więzienia. Jak widać, uważają, że prawo o bluźnierstwie wciąż jeszcze jest potrzebne w XXI-wiecznym kodeksie karnym. Mamy też kwestię kapelanów. Program Lewicy nie mówi tego wprost, ale na pewno byliby za zniesieniem takich zawodów. No to Polska 2050 uważa, że kapelani oczywiście to okropny objaw sojuszu tronu i ołtarza, ale w wojsku, policji i Straży Granicznej to już są okej. Albo finansowanie kościoła przez ministerstwa, fundusze, etc. Lewica chce je znieść. Polska 2050 po prostu chce to kontrolować. Ale najzabawniejsza jest koalicja obywatelska, która chce zakazać finansowanie kościoła oprócz działań charytatywno-opiekuńczych, humanitarnych, naukowych i oświatowo-wychowawczych. Pod co można podpiąć 99% działań kościoła. Szkoła Rydzyka i jej liczne inwestycje mogłyby wciąż doić od państwa kasę bez przeszkód. I nie zrozumcie mnie źle. Choć jak możecie się domyślać, najbliżej mi do programu Lewicy, to rozumiem, że skoro jest ona niewielką składową koalicji, musi się układać i iść na kompromisy. Kompromisy mają jednak często to do siebie, że nie satysfakcjonują nikogo, albo są tylko fałszywym zatrzymaniem się w pół drogi, żeby móc się poklepać po plecach i powiedzieć dobra robota, gdy tymczasem będą to działania pozorne.
Obawiam się, że w wielu kwestiach kompromisem będzie po prostu tupnięcie Tuska i zrobienie tak, jak on uważa za słuszne. A Koalicja Obywatelska ma kręgosłup Partii Chrześcijańsko-Demokratycznej. Jej maska rozsądnych liberałów w tematach światopoglądowych to tak naprawdę reakcja chrześcijańska, która ma doprowadzić do utrzymania Kościoła. Tusk i jego koledzy krzywdy Kościołowi nie zrobią, osłabią go na tyle, na ile to będzie dobrze wyglądało w oczach wyborców, ale nie zawalczą z samymi podstawami potęgi Kościoła i sojuszu tronu z ołtarzem. Chcą Kościołowi wydzielić jego własną przestrzeń, w której nikt mu krzywdy nie zrobi. Rozdział 4. Moje wątpliwości. Dziś miała miejsce msza w intencji uwolnienia Kamińskiego i Wąsika. 11 stycznia tłum pod Sejmem śpiewał Te Deum, Ciebie Boga wysławiamy. Na Facebooku trafiam cały czas na księdza rozpowszechniającego materiały propagandowe PiS, a media katolickie podbijają narrację o więźniach politycznych. To tylko kilka objawów zjawiska, które ostatnio obserwuję. Kościół, a na pewno jego istotna część, włączył się na pełnej w obronę status quo z ostatnich 8 lat. Czy to broniąc sytych dopłat i funduszu kościelnego, który koalicja 15 października chce rozmontować, czy po prostu ze szczerego przekonania, że dzieje się Polsce krzywda, Kościół staje po jednej konkretnej stronie sporu politycznego. Powinienem wykrzyknąć: cudownie! Znów Kościół otwarcie zapisuje się do PiSu i zaczną od niego odchodzić ludzie stojący po przeciwnej stronie barykady. No ale to broń obosieczna. Choć na pewno wpływa to na osłabienie Kościoła wśród ogółu społeczeństwa, pozwala jednak wzmocnić go wśród radykałów. Dlatego zastanawiam się, na ile niektóre zmiany w kierunku świeckiego państwa nie doprowadzą do wzmocnienia polaryzacji społeczeństwa i radykalizacji prawicy. A jak już się nieraz w historii przekonaliśmy, nie ma nic gorszego niż konserwatyści przekonani o tym, że zostali pokonani i muszą za wszelką cenę odbudować swoją potęgę. Co więc proponuję? Nieruszanie tematu świeckiego państwa w obawie przed fundamentalistami utrzymującymi kształt społeczeństwa szantażem i strachem? Nie, absolutnie nie możemy się poddawać. No ale uważam, że powinniśmy starać się forsować nasze poglądy i postulaty z szacunkiem do drugiego człowieka i empatią, bez triumfalizmu, edukując i tłumacząc, po co nam to wszystko. Możemy też starać się znaleźć wspólne stanowiska. Poszukajmy konserwatywnych argumentów na poparcie naszych tez o rozdziale państwa i kościoła. Możemy na przykład przekonywać, że nauczanie katechezy w szkołach szkodzi samej nauce wiary, sprowadzając ją do kolejnego stopnia i przedmiotu do odhaczenia.
Możemy też tłumaczyć, że niekontrolowane finansowanie wzbudza podejrzliwość czy nawet niechęć wobec Kościoła i przejrzyste zasady w tej kwestii przysłużą się organizacji i wierze. Powiedzmy episkopatowi, że ściganie z urzędu memów antyreligijnych kończy się najczęściej śmiesznością dla samego przedmiotu tychże memów. Jeśli Kościół, zarówno biskupi, jak i najbardziej do niego przywiązani wierni, zrozumieją, że świeckie państwo może być zwycięstwem także dla nich, że może zmniejszy to polityczne wpływy Kościoła, ale nie naruszy, czy nawet wzmocni najważniejszą dla nich rzecz, wiarę, to wtedy może uda się przeprowadzić zmiany zgodnie i z korzyścią dla wszystkich. Dzięki za uwagę. To była Lekcjareligii.pl. Nie zapomnij subskrybować mojego podcastu. Jeśli Ci się podobało, to pamiętaj, że możesz wesprzeć mnie na patronite.pl/lekcjareligiipl.